Dzień dobry, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Niech pokój i łaska Pana Jezusa będą z każdym z was tego błogosławionego poniedziałkowego poranka. Przygotujcie swoje serca na chwilę głębokiego połączenia z Ojcem, gdzie odnowimy nasze nadzieje i oddamy Mu wszystkie nasze troski. Pozwólcie, aby boska obecność zalała wasze życie i poprowadziła was przez ten nowy dzień. Modlitwa poranna, poniedziałek, dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Cudowny Panie, dziś staję przed Tobą tego pięknego poranka z sercem pełnym radości, gdyż Twoje miłosierdzie jest wielkie dla tego Twego Syna i pozwalasz mi otworzyć oczy na nowy świt. Dziękuję Ci, mój święty Boże, ponieważ dajesz mi dar życia, ponieważ dajesz mi z tym dniem nową nadzieję i ponieważ pozwalasz mi widzieć Twoje dzieło w Twoim majestatycznym stworzeniu. Dziś budzę się radosny, mój Panie, nie dlatego, że nie mam problemów, ale raczej dlatego, że jestem pewien, iż Ty je znasz i przyjmujesz, aby zostały rozwiązane według Twojej woli w Twoim doskonałym czasie, a nie w moim. Dziękuję Ci, Boże dobroci, ponieważ Ty się nade mną litujesz i pozwalasz mi iść naprzód bez obawy. Błogosławiony Panie, w tym dniu chcę oddać moje życie w Twoje potężne ręce, abyś to Ty prowadził moje kroki właściwą drogą. Odnów moje nadzieje, Panie, i pomóż mi spełnić moje marzenia. Tylko Ty jesteś zdolny uczynić wszystko możliwym, dlatego powierzam się Tobie, mój umiłowany Boże, ponieważ Ty jesteś jedyną prawdą. Każdy dzień jest pełen prób, przeszkód i nieprzewidzianych sytuacji, które mogą mnie wahać. Panie, dlatego w tym dniu oświadczam, że wyjdę zwycięsko z każdej bitwy, ponieważ Ty, mój niezrównany Boże, podnosisz mnie swoją silną prawicą, ponieważ Ty, Król Królów, idziesz ze mną w środku burzy. W tym dniu chcę chwalić i błogosławić Twoją wielkość, Panie, gdyż nie ma nikogo takiego jak Ty, kto mógłby uczynić niemożliwe możliwym. Błogosławię Cię, Panie, i ogłaszam cuda, które uczyniłeś, czynisz i będziesz czynił w moim życiu. Chwała niech będzie Twojemu imieniu, cześć niech będzie tylko dla Ciebie, Panie Panów. Proszę Cię, mój umiłowany Boże, abyś wziął mnie za rękę i poprowadził mnie drogami dobrobytu, dobrego zdrowia i pomyślności.
Niech wszystko, co czynię, będzie namaszczone Twoim światłem, mój umiłowany Panie, aby przynosiło dobre owoce i było pożyteczne dla mnie i dla wszystkich moich bliskich. Daj mi jasność myśli, Panie, abym podejmował precyzyjne i niezbędne decyzje w mojej pracy, w moim domu i w każdym z otoczeń, w których się poruszam. Mój Boże, niech wszystkie moje czyny odzwierciedlają Twoją miłość i Twoje miłosierdzie, abym był współczujący dla bliźniego i aby moje słowa były pełne tej mądrości, która pochodzi tylko od Ciebie, ukochany Ojcze. Wzmacniaj, Panie, moją wiarę w obliczu niepewności tego świata, abym mógł trwać mocno w Twoich zamierzeniach, nawet gdy okoliczności będą próbowały mnie wstrząsnąć. Niech Twoje słowo będzie lampą dla moich stóp i światłem na mojej drodze, prowadząc mnie w każdym kroku i chroniąc przed każdą pułapką wroga, abym mógł rozpoznać Twój głos wśród zgiełku i podążać tylko za Twoimi przykazaniami. Proszę Cię, o Ojcze, napełnij moje serce Twoim Duchem Świętym, uzdalniając mnie do życia, które Ci się podoba, przepełnionego miłością, radością, pokojem, cierpliwością, życzliwością, dobrocią, wiernością, łagodnością i opanowaniem. Niech Twoja obecność we mnie będzie widoczna dla wszystkich, a moje działania niech chwalą Twoje imię we wszystkim, co czynię. Niech będę narzędziem Twojego pokoju na tym świecie. Uwolnij mnie, Panie, od każdego ciężaru i troski, które próbują mnie przygnębić. Oddaję Ci moje lęki i obawy, ufając, że Ty jesteś Bogiem, który troszczy się o mnie w każdym szczególe. Abym mógł odpocząć w Twoich potężnych ramionach, wiedząc, że Twój plan jest doskonały i że Twoja wola zawsze zwycięży. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże mojego serca i mojego umysłu w Chrystusie Jezusie. Wylej na mnie, Panie, namaszczenie mądrości i rozeznania, abym mógł podejmować najlepsze decyzje we wszystkich dziedzinach mojego życia. Niech będę kanałem błogosławieństw dla mojej rodziny, moich przyjaciół i dla wszystkich, którzy napotkają moją drogę. Uzdolnij mnie, abym kochał bliźniego jak siebie samego, przebaczał tak, jak Ty mi przebaczyłeś i służył z pokorą i oddaniem. Okryj mnie, Panie, swoją drogocenną krwią, chroniąc mnie od wszelkiego zła, wszelkiej zazdrości, wszelkiej pułapki złego. Niech żadna broń przeciwko mnie nie będzie skuteczna, a Twoja ochrona niech będzie moją tarczą i moją twierdzą.
Abym chodził bezpiecznie pod Twoją suwerennością, pewien, że nic nie może mnie oddzielić od Twojej miłości. Odnów moje serce, Panie, i zmień we mnie wszystko, co powinno być zmienione. Towarzysz mi przez cały ten dzień we wszystkie miejsca, dokąd mam iść, i strzeż mnie przed wszelkimi niebezpieczeństwami i zasadzkami wroga. Zniszcz wszelki duch złośliwości i oddal ode mnie, Boże miłości, pokusy, które mogą sprawić, że wpadnę w głęboką otchłań bez wyjścia. Błagam, abyś okrył mój dom swoim światłem, mój Boże nieśmiertelny. Przechadzaj się po moim domu i zostań ze mną i ze wszystkimi moimi bliskimi przez cały ten dzień, gdyż nie wiemy, co nas czeka, ale mam zaufanie, że Ty nie opuścisz mnie nawet na chwilę, mój Panie. W imię Jezusa. Amen. Dzisiejszy werset, Księga Wyjścia dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć. Będziesz służył Panu Bogu swemu, a On będzie błogosławił chlebowi Twemu i wodzie Twojej i usunę wszelką chorobę spośród Ciebie. Gdy nawiedza nas choroba, konieczne jest zrozumienie, że niesie ona przesłanie ostrzegawcze. Jak wygląda nasza relacja z Bogiem? On chce, abyśmy odzyskali zdrowie i pomaga nam się od niej uwolnić. W swojej obietnicy miłości zawsze mówi nam, jak bardzo pragnie, abyśmy wszyscy pozostawali zdrowi i optymistyczni. Drodzy bracia i siostry w modlitwie miłość do Jezusa, niech Pan błogosławi nas w tym dniu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce i umocniła Twoją wiarę, podziel się nią z przyjaciółmi i rodziną. Razem możemy szerzyć przesłanie nadziei i moc modlitwy. Pamiętaj, aby zasubskrybować, polubić i aktywować dzwonek powiadomień, aby każdego ranka otrzymywać te modlitwy stworzone z wielką miłością. Twoje zaangażowanie pomaga nam dotrzeć do większej liczby serc i kontynuować tę pracę wiary. Werset z Księgi Wyjścia trzy dwadzieścia pięć przypomina nam o fundamentalnej prawdzie. Kiedy służymy Panu całym sercem, Jego błogosławieństwa dosięgają nas w namacalny sposób, włączając w to zdrowie i zaopatrzenie. Biblia naucza nas w liście do Filipian cztery, sześć, siedem, że nie powinniśmy się o nic troszczyć, ale we wszystkim przedstawiać nasze prośby Bogu z modlitwą i błaganiem, a pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. W oddaniu i pełnym zaufaniu odnajdujemy prawdziwy pokój i manifestację mocy Bożej w naszym życiu. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem wierności Ojca, który zawsze spełnia swoje obietnice dla tych, którzy Go szukają. Szczęśliwego dnia i wielu błogosławieństw.